Witaj dwudziestego siódmego kwietnia. Dziś zapraszam Cię do afirmacji, które pomogą Ci świadomie wrócić do balansu i zadbać o swoje potrzeby w każdej sferze życia, zarówno zawodowym, jak i osobistym. Z łatwością znajduję równowagę między pracą a życiem prywatnym. Moje życie zawodowe i prywatne są w harmonii. Mam prawo do odpoczynku i regeneracji. Każdego dnia tworzę przestrzeń na to, co dla mnie ważne. Umiem stawiać granice i szanować mój czas. Praca jest tylko częścią mojego życia. Nie definiuje mnie. Znajduję czas na pasję, relacje i spokój. Znajduję czas na pasję, relacje i spokój. Wybieram balans między pracą a życiem prywatnym. Każdego dnia uczę się słuchać swoich potrzeb. Mam kontrolę nad czasem i energią. W moim życiu jest miejsce na radość i relaks.
Równowaga jest moją codzienną decyzją i wyborem. Powtarzaj te słowa z uważnością. Wróć do nich zawsze wtedy, gdy czujesz, że świat pędzi za szybko, a ty chcesz wrócić na dobre tory i wybrać swój rytm. Mówiła Iwona Gałus. Do usłyszenia.